Dzień dobry. Jak zauważyliście w moim ostatnim filmie, mam mocno zniekształconą twarz. To nie z powodu tematu mordercy, o którym opowiadam. Kręcę poprzedni film na dworze. Nagle boli mnie ucho. Stwierdzam z przerażeniem, że nie mogę przymknąć prawego oka. Pędzę do otolaryngologa. Patrzy i mówi: trafiło pana. Porażenie nerwu twarzowego, czyli porażenie Bella. Intensywne leczenie, sterydy w zastrzykach, 4 cm igły tu w kark. No to nie boli. Przez tydzień śpię z wałkiem gazy pod okiem. Cały czas krople i żel na oko. Cudowne objawy. Najgorsze są pierwsze dni. Lewa połowa twarzy jest ok, ale prawa nie należy do mnie. Objaw się pogłębia mimo leczenia. Brew opada mi na oko. Piję kawę, ale ona wylewa mi się kącikiem ust. Nie zagwiżdżesz, nie zmarszczysz czoła, nie przymkniesz oka. To jest dołujące. W internecie piszą, samo przechodzi, ale nie piszą kiedy. Jak leczysz, to tylko kilka tygodni. Jak nie leczysz, to owszem, ale nawet pół roku i nie wiadomo, czy do końca wszystko wróci. Rehabilitacja przyspiesza regenerację, więc jak któregoś dnia stwierdzicie, że nie możecie domknąć oka i coś jest nie tak w uchu, to pędźcie do lekarza. Pierwsze 72 godziny są decydujące. Chyba że z krzywą gębą chcecie zostać na pół roku. Może w kolejce do sklepu ustąpią wam miejsca. Działam dalej. Film o złotym pociągu już tworzę. Coś nowego. Potem lwy na wsi. Luzem. A jak? Posłuchajcie historii nieznanej. Pa!